Maseczki, zgłoś się do obsługi strefy. Dezynfekuj ręce. Zachowaj dwumetrową odległość od najbliższej osoby. Środki ochrony osobistej wyrzuć do oznaczonych pojemników. Zawsze wykonuj polecenia służb porządkowych.
Po osiemdziesiątym dziewiątym roku Solidarność postanowiła powołać do życia sekcję kobiet. Było to inspirowane przez związki zawodowe z innych krajów, ponieważ w większości innych krajów istniały takie właśnie związkowe sekcje dla kobiet. Natomiast wszyscy, wszystkie działaczki czy działacze przyjeżdżający do Polski byli zdziwieni, że Solidarność nie ma takiej, takiej grupy, która by zajmowała się szczególnie prawami kobiet, które jak wiadomo w czasach transformacji były szczególnie ważne, dlatego że rzeczywiście sytuacja kobiet była bardzo zła. Kobiety traciły pracę i rzeczywiście należało zająć się ich problemami w sposób taki osobny. I ja zostałam poproszona o zorganizowanie takiej sekcji kobiet przez władze Solidarności, ponieważ uznano, że jako osoba, która działała w opozycji i zajmowała się feminizmem, prawami kobiet, będę mogła im w tym pomóc. I sekcja kobiet powstała w dziewięćdziesiątym roku. Ja to starałam się robić w sposób bardzo demokratyczny, to znaczy zawiadomiłam wszystkie regiony Solidarności, wszystkie działaczki, które, do których mogłam dotrzeć i zaprosiłam je na spotkanie tutaj do Gdańska, do Komisji Krajowej.
I ile osób przyjechało?
Znaczy na to pierwsze spotkanie przyjechało około sześćdziesięciu osób, co uważam za duży sukces, ponieważ rzeczywiście no nie, na pewno nie do wszystkich udało mi się dotrzeć i w zasadzie te osoby, które przyjechały, to były głównie działaczki związkowe, a nie, po prostu to nie poszło szeroko do kobiet, które były tylko szeregowymi członkami Solidarności, tylko do działaczek, do osób, które już w regionach pełniły jakieś funkcje.
Mhm. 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 Mhm.
Także to były osoby już z doświadczeniem politycznym i zaangażowane w działalność związkową tak na wyższym szczeblu, więc dlatego uważałam, że sześćdziesiąt osób to jest, około sześćdziesięciu osób to jest bardzo dużo.
Mhm. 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 Z całego regionu, tak?
I z całej Polski, tak, z całej Polski.
Z całej Polski. Mhm.
I jednocześnie na to spotkanie przyjechały Działaczki z innych krajów, ze Związku Włókniarek z Wielkiej Brytanii na przykład, czy nauczycielki, Związku Nauczycielek, już nie pamiętam z jakiego kraju. I wybrałyśmy po prostu te związki zawodowe z innych krajów, które mogły podzielić się swoimi doświadczeniami, jeżeli chodzi o sytuację kobiet właśnie w takich trudnych czasach, jak restrukturyzacja czy no, przemiany gospodarcze związane z utratą przez kobiety pracy. I rzeczywiście te nasze polskie działaczki były bardzo zadowolone z tego spotkania i postanowiły, że utworzą taki komitet, który będzie prowadził dalszą działalność wokół problemów kobiet. I to była taka jakby taka rada składająca się z około dwudziestu działaczek. I my już byłyśmy potem w stałym kontakcie. Ja byłam taką osobą koordynującą tą sekcję kobiet w Komisji Krajowej.
Mhm.
I spotykałyśmy się na szkoleniach, ale przy okazji wypracowywałyśmy swój statut. Statut i no, głównie swoją misję i postulaty.
Mhm.
Jednak w tamtym czasie to był taki okres bardzo burzliwych przemian, początek lat dziewięćdziesiątych. I dwie rzeczy jakby zwróciły szczególną uwagę tych działaczek. Jedna to było, był fakt, że w Komisji Krajowej, w Komisji Krajowej Związku nie ma w ogóle kobiet. Zdaje się, że na początku była jedna, natomiast później nie było żadnej kobiety. I kobiety były szczególnie poruszone tą sprawą ze względu na to, że zjazd związku opiniował, wypowiadał się w sprawie, w sprawach dotyczących kobiet, natomiast wśród delegatów na zjazd było tylko dziesięć procent kobiet, mimo że w związku ogólnie ta proporcja była mniej więcej pięćdziesiąt pięćdziesiąt, znaczy było mniej więcej pięćdziesiąt procent kobiet i pięćdziesiąt procent mężczyzn, więc kobiety były oburzone, że bez żadnych właściwie konsultacji i mężczyźni wypowiadają się w takich sprawach, jak wtedy to była sprawa aborcji. Dlatego, że pojawił się pomysł, żeby wprowadzić ustawę, która nie tylko zakazywałaby całkowicie aborcji, ale także kobiety, które dokonałyby aborcji, byłyby skazywane na więzienie. No i to było rzeczywiście oburzające dla tych działaczek, które działały w sekcji kobiet i obok właśnie większego udziału kobiet we władzach związku, postulat, żeby Solidarność nie popierała takich przemian, był jednym z głównych postulatów, które się pojawiły w sekcji kobiet.
I kiedy ten postulat się pojawił?
Znaczy to, to już była kwestia, tego nie potrafię powiedzieć dokładnie, jeśli chodzi o miesiące, bo to się wszystko wydarzyło.
Mhm.
Tutaj właśnie mam pismo nasze jedyne, które się zdążyłyśmy wydać, zanim sekcja kobiet została zdelegalizowana. Więc w tym piśmie już pisałyśmy o tym postulacie, a to jest pismo z listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Mhm.
Natomiast pierwsze spotkania sekcji były w styczniu i lutym, na przełomie stycznia i lutego dziewięćdziesiątego roku, czyli jakby ca-, cały ten rok dziewięćdziesiąty to był rok, kiedy doko-, dokonywała się nasza ewolucja, nasze opracowanie, przygotowanie postulatów, nasza działalność.
Mhm.
Czyli to musiało być, trzeba byłoby sprawdzić, kiedy odbyła się w Senacie, kiedy odbyło się w Senacie spotkanie, na które zostałyśmy zaproszone jako przedstawicielki kobiet Solidarności i kiedy występująca w naszym imieniu przewodnicząca sekcji, pani Anastazja Konieczna, która była spawaczką z Wrocławia, zabrała głos w Senacie i powiedziała, że nie, że sekcja kobiet Solidarności nie popiera stanowiska Solidarności.
Mhm. Mhm.
I to był oczywiście początek końca naszego istnienia.
Mhm.
I, ale nie pamiętam w tej chwili, w jakim miesiącu to, to miało miejsce.
I, i w jaki sposób wasze, wasza działalność została zakończona?
Znaczy, to wiązało się z tym, że ja y, zostałam natychmiast y, potem jakby wezwana na dywanik, to się nazywa, przez pana y, Krzaklewskiego, bo wtedy już y, Lech Wałęsa i y, cała poprzednia, y, władz, poprzednie władze Solidarności już y, znalazły się w Warszawie i już tak bardzo nie przywiązywały może do tego wagi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast to było, kiedy Krzaklewski został przewodniczącym związku i on był, miał sil-, bardzo silne związki z hierarchią kościelną i pewnie właśnie dlatego też uznał, że musi zastosować represję.
Mhm. Mhm.
No i ja po prostu straciłam tutaj pracę i moja asystentka, bo ja byłam razem z, pracowałam jeszcze jedną kobietą, no dosłownie dwa miesiące później, jeszcze po zamknięciu wszystkich spraw też pracę straciła i dopiero związek jakby zaczął
Mhm. Mhm.
Budować sekcję kobiet na nowo, ale to były już takie kobiety, które właśnie witały Krzaklewskiego chlebem i solą, tam śpiewały piosenki ludowe, uczestniczyły w jakichś obrzędach. Tak, także to już była zupełnie inna sekcja kobiet. To, to była sekcja kobiet, która jakby potwierdza, utwierdzała ten patriarchalny porządek, który odpowiadał władzom Solidarności.
Mhm.
Wear a face mask. If you don't have one, go to the store. Regularly disinfect your
Przez rok udało nam się działać spokojnie, nikt się nami za bardzo nie interesował i myślę, że to właśnie wynikało też z takiego patriarchalnego podejścia do kobiet, że Lech Wałęsa nawet wiedział, że istnieje sekcja kobiet i tak on mówił, no tak, tak, niech się nasze panie tam organizują, niech się organizują, bo on nie <laughs> widział w ogóle, że to jest jakiś potencjał, że to może mieć w ogóle mieć jakiekolwiek znaczenie i znaczenie polityczne i to całkowicie marginalizował, że to no cóż, taka tam sprawa, to panie sobie idą, coś tam pogadają i to nie ma żadnego znaczenia, więc po prostu myślę, że nie, do, nie doceniał tego, jak kobiety mogą odegrać ważną rolę, co się zresztą okazało potem, jak właśnie Krzaklewski się bardzo przestraszył tego naszego działania. Ale właśnie dzięki temu miałyśmy niezakłócone miesiące, kiedy nikt się nami właściwie na dobrą sprawę nie interesował, nie podejrzewał, że może coś z tego poważnego wyniknąć.
Mhm.
Jeśli chodzi o Krzaklewskiego, on widział to <laughs> zagrożenie, szczególnie, że to już było po tym właśnie Senacie, tak, gdzie myśmy się wypowiedziały.
Mhm. Mhm. A jak zareagowały na to inne osoby jakby z sekcji kobiet w tych różnych właśnie regionalnych?
Znaczy one były, znaczy ogólnie to one też, niektóre z nich też spotkały się z represjami, bo na przykład w Białymstoku działaczka nie mogła, zabronili jej udziału w szkoleniach, że, a tym bardziej takich międzynarodowych, że taka była uzasadnienie, że osoba z takim, nie ma kręgosłupa moralnego, który by pozwalał na to, żeby ona reprezentowała związek gdzieś na jakichś zewnętrznych szkoleniach czy coś takiego.
Mhm. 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 Mhm.
No poza tym nie pozwolono im, bo wtedy nie było przecież internetu, nie było, wszyscy kontaktowałyśmy się za pomocą telefonów, faksów, więc to był poważny wydatek na przykład dzwonić do innego miasta, więc one chodziły, żeby się komunikować także ze mną, to musiałyśmy, chodziły do związku, do sekretariatu, czy i korzystały z telefonu budynku Solidarności. To im zabroniono, nie mogły już korzystać z telefonów, z faksów, nie ma, znaczy musiałyśmy wszystko robić prywatnie.
Mhm.
I one powiedziały, że musimy się koniecznie spotkać z tego powodu, że Żeby to wyjaśnić, co się właściwie stało. I e, ja nie mogłam już też z, z takiego spotkania e, zorganizować, ponieważ nie mogła, nie miałam prawa jakby dysponować, to właśnie jest niesamowite, ale nie, e, że rok po upadku komuny coś takiego, że nie, nie mogłam, nie mogliśmy korzystać z sali związku, żeby zorganizować tam spotkanie, jako represja, tak? To był zakaz. No ale y, jedna z działaczek z Warszawy y, zorganizowała właśnie, znaczy zdołała wyna- y, powiedzieć tam, że potrzebuje sali w siedzibie związku w Warszawie i y, takie spotkanie y, zorganizowała i zawiadomiła wszystkie te y, działaczki nasze, żeby przyjechały. I w momencie, kiedy tam wchodziłyśmy, i ja wchodziłam, to znaczy jako jedna z pierwszych, to na schodach stała grupa działaczy i oni powiedzieli, że wy tutaj nie, nie wejdziecie, nie macie prawa wejść, bo jesteście nielegalną sekcją i w związku z tym nie macie prawa się spotykać tutaj w Warszawie.
Mhm.
No ale, aha, i jedna z kobiet, które też były przeciwko nam, miała w ręku list, w którym było napisane, że właśnie, którym ja byłam podpisana, znaczy ja tego listu nie wysłałam w ogóle nigdy, i był podrobiony mój podpis, że ja zorganizowałam, że ja za osobiście, Małgorzata Tarasiewicz, zapraszam te działaczki do Warszawy na to spotkanie. Co było kompletną bzdurą, bo właśnie ja wiedziałam, że ja nie mogę tego robić, tego nie zrobiłam. I ona powiedziała, to właśnie jest działanie nielegalne i za to mogą być wyciągnięte do, w stosunku do pani konsekwencje, bo pani nie ma prawa zapraszać do, do siedziby związku, skoro pani tutaj już nie pracuje, tak? To było po prostu coś niesamowitego, że oni się do tego stopnia, do tego posunęli, żeby coś takiego zrobić. Ale w momencie, jak te kobiety zaczęły przychodzić i było coraz więcej i więcej, no to oni ustąpili, bo, się, bo myśleli, może przyjdzie pięć, może dziesięć, może nie będzie w ogóle tutaj o czym mówić, a tymczasem jak zaczęli, że przyszło tam czterdzieści, już potem więcej kobiet, no to ustąpili miało się, i odbyło się to spotkanie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale tak jak mówię, właśnie potem na skutek tego, że właśnie one o tej izolacji i tego, że no nie miałyśmy już takiej, tych możliwości organizacyjnych też właśnie z braku pieniędzy i ogólnej sytuacji, no to wszystko się tak rozeszło i ta nowa sekcja kobiet przejęła po prostu
Mhm. Mhm. Mhm.
tą działalność.
E, A kto podjął tą decyzję o rozwiązaniu jakby waszej sekcji?
No to podjęła Komisja Krajowa, ale z inicjatywy właśnie Krzeklewskiego, przewodniczącego.
Mhm. Aha.
Również zna nasze decyzje światło komórkowe. No i I to świetnie pokazała pandemia.
Hmm.
Otóż pozwoliłem sobie wypisać parę influencerów, którzy zabłysnęli niezwykłą głupotą podczas, podczas naszej, naszego lockdownu.
Znaczy one są ogólnie, to są postulaty socjalne, są w dużej mierze słuszne.
No, między innymi słynna, nie wiem czy lubiana, ale na pewno słynna piosenkarka
Do tej pory niektóre nie są <laughs> zrealizowane.
Które na przykład?
na swoim milionowym Instagramie opublikowała przynajmniej trzy razy filmiki z tak zwane filmy z filmy napisami, czyli filmy z teorią spiskową, promującą antyszczepionkowe rozwiązania.
Na przykład jak prawo do mieszkania, prawda? A to jest skrócić czas oczekiwania na mieszkania. No teraz na przykład jeśli chodzi o mieszkania mm, komunalne, <laughs> to jest w ogóle praktycznie niemożliwe. Na przykład w Sopocie, czy Gdańsku, czy w wielu miastach to jest bardzo bolesny problem, że po prostu ludzie nie mają mieszkań, o ile nie wezmą kredytu na jakąś nieprawdopodobnie długą ilość czasu, który ich zniszczy ich życie.
Kolejny ewenement, Mariusz Pudzianowski, słynny strongman, również podczas pandemii, również na swoim Instagramie zareklamował tabletę, która jakoby miała zwalczać koronawirusa.
Także mm, coś tu jeszcze.
Inna celebrytka, Wiola Kołakowska, przez okres całej pandemii mówiła, że pandemii nie ma.
Mm. No oczywiście z tamtego czasu wszystkie są postulaty niezwykle ważne, żeby nie było represji politycznych, żeby osoby nie były represjonowane za udział w protestach i strajkach.
Jest to spisek Żydów, masonów, polityków et cetera. Inni influencerzy, największa polska para fitnessowa, Fitoers, podczas pandemii stwierdziła, że musimy pić dużo wody powyżej dwudziestu siedmiu stopni przygotowanej, ponieważ wirus ginie w dwudziestu, koronawirus ginie w dwudziestu siedmiu stopniach.
To było jak najbardziej zasadne. Natomiast no tutaj rzeczywiście te prawo kobiet do przejścia na emeryturę w wieku pięćdziesięciu lat, no myślę, że było to podyktowane tym, że kobiety rzeczywiście były wtedy w tak strasznej sytuacji, jeszcze zajmowały się dziećmi i potem wnukami i tak dalej, więc ich życie było bardzo ciężkie, i ale prze-, takie wprowadzenie właśnie wcześniejszej emerytury jakby powodowałoby, że ich sytuacja na rynku pracy byłaby gorsza, bo kto by chciał takich pracowników, prawda, którzy by odeszli w tak wczesnym wieku.
I to nie jest tylko i wyłącznie polski problem, to problem globalny. Słynna amerykańska piosenkarka Sia, czy bardzo znany globalny aktor Woody Harrelson, który zasłynął świetną rolą w serialu Detektyw, twierdzili, że koronawirus rozprzestrzenia się poprzez każdy pięć G. Drodzy Państwo, żyjemy w czasach infodemii. Infodemia, czyli w czasach pandemii informacyjnej.
No ale nikt nie brał wtedy pod uwagę, że jak się potoczy,
Nie za bardzo wiemy, w co wierzyć, komu wierzyć i myślimy sobie, jeżeli Doda ma milion followersów, no to zgodnie z zasadą
jak się sprawy potoczą i do czego doprowadzi transformacja. Także to takie chyba te, które mi się
Mhm.
grupy musi mieć rację.
najbardziej nasuwają.
Drodzy Państwo, jedyną opcją, jedyną